Kompletnie nieudany występ zanotowali w swoim ostatnim meczu w sezonie przed własną publicznością szczypiorniści M K S-u. Wielunianie przegrali wyraźnie z Padwą Zamość dwadzieścia jeden do trzydziestu, tracąc tym samym szansę na zajęcie wyższego miejsca niż dziewiąte na koniec pierwszego historycznego sezonu w Lidze Centralnej. Gospodarze przystąpili do sobotniego spotkania bez dwóch podstawowych zawodników pierwszego składu, Arkadiusza Galewskiego i Artura Bożka, oraz bez jednego z rezerwowych, Patryka Stańka, który ma sporo rozegranych minut w tym sezonie. Jak się okazało, nieobecność całej trójki wyraźnie ograniczyła atuty M K S-u w ataku pozycyjnym.
Nadspodziewanie wysoka wygrana gości. Co było tego przyczyną, panie trenerze?
Słabsza nasza postawa na początku meczu w obronie, bo pozwoliliśmy przeciwnikowi rzuty z łatwych pozycji z siódmego, ósmego metra. No i też końcówka pierwszej połowy, gdzie ostatnie dziesięć minut rzuciliśmy bramki. No, tutaj skontrowali nas trzy czy cztery razy i ten wynik uciekł nam na, na, na osiem bramek dla Padwy Zamość.
Tu można też pochwalić trenera, <laughs> ciebie, Grzegorz, za, za odwagę, no bo wiadomo, że już mamy utrzymanie i nie bałeś się wprowadzać, no kiedy mają do, dostawać minuty ci, ci potencjalni rezerwowi, którzy nie grali, jak nie w takich spotkaniach, gdzie już wiadomo, że, że w przyszłym sezonie również zagramy w lidze centralnej.
Nie, no to i tak mieli troszeczkę więcej zagrać, parę minut. Tutaj mówię, to też trzeba, szkoda, znaczy tak, nie po, nieraz w takich meczach, gdzie jest możliwość gry, no to na pewno trzeba skorzystać z tych chłopaków, którzy mniej grali, mniej mają doświadczenie, a to, że robili teraz błędy, no to wynikało z tego, że mało grali i dlatego tutaj do, do chłopaków nie mamy jakichś tam pretensji, tylko nieraz tam widać, że jakaś tam impulsywnie reaguje, ale to bardziej o to chodzi, żeby
Widać było tremę, jak nie wiem.
żeby zwrócić mi uwagę, ale w pozytywnym tego znaczeniu, że tu jest zły nabieg, czy tam jest złe podanie. Chcemy z tymi osobami, które są, dalej budować zespół na następny sezon.
Jak będzie wyglądał ostatni mecz kadrowo w Żukowie? Daleki wyjazd, no ale chyba tak długo nie będziemy jechać na szczęście.
Nie, nie, no trochę jest jazdy, mam nadzieję, że, znaczy nie wiem dokładnie jeszcze, bo to jest tak, miał być inny skład na ten mecz, wyszło troszeczkę inaczej, ale no staramy się pojechać i zdobyć tam punkty, bo wiadomo, że tutaj zagraliśmy słabszy mecz z Żukowem i chciałbym te punkty odzyskać i też utrzymać to miejsce, które mamy do tej pory, nie? Bo to też zawsze jest łatwiej być te jedno czy tam dwa miejsca wyżej niż, niż niżej.
Zawsze się lepiej negocjuje ze sponsorami, ale tak wracając, czyli widzimy się po ostatnim meczu jeszcze w Żukowie i podsumujemy zarówno ten mecz, jak i cały sezon.
Tak, normalnie trenujemy do końca maja, mamy treningi i tutaj <laughs> nic się nie zmienia. Tutaj musimy też tam sobie parę rzeczy z tymi osobami, które zostają, wytłumaczyć, co mamy jeszcze porobić i, i to na pewno zostajemy ten, po tym meczu z Żukowem na pewno cały tydzień trenujemy normalnie.
Gratuluję Miłosz nagrody, bo niestety nie, nie wyniku. <laughs> Mam wrażenie, cały czas powtarzałem tutaj w transmisjach, że nie rozegrałeś słabego meczu, ale to, to dzisiaj nie, nie był twój najlepszy mecz, ale komuś trzeba było tą nagrodę dać. W, w ogóle jeżeli cała drużyna gra słabo, to, to Miłosz Hanas też nie, nie zagrał najlepiej. I co się stało, że przegraliśmy różnicą dziewięciu bramek i, i chyba najwyższa porażka w Wieluniu w tym sezonie. A nie wiem, czy z Ostrowią nie było tak samo.
Dziękuję za gratulacje. No, myślę, że zawiodła skuteczność i obrona. No, nie graliśmy najlepiej, źle weszliśmy w mecz. Później potoczyło się to, jak to potoczyło. No, niestety nie graliśmy dobrze.
Skuteczność to chyba masz na myśli to, że w ogóle mało strzałów oddawanych, bo nie przypominam sobie jakichś wybitnych obron bramkarzy rywali, prawda? Tych sytuacji nawet nie było stwarzanych za dużo.
Były sytuacje, na pewno bramkarz pomógł, może nie było tego aż tak widać w tym meczu, bo różnica była duża. Ale no, co mogę powiedzieć?
Jak uważasz, brakło tej trójki zawodników tam z Kalisza, Ostrowa, czy, czy przed meczem już pamiętaliście o tym za bardzo i, i tak może by bez za dużej wiary w zwycięstwo podeszliście do spotkania?
Jeśli chodzi, jak wyszliśmy, to wyszliśmy jak zawsze z wiarą o, po zwycięstwo, a jeśli chodzi o Kalisz, to no, zawsze brak takich zawodników z Superligi, tego doświadczenia, no i tak to się potoczyło dzisiaj.
Dzisiejsze spotkanie jest tak, taką okazją, żeby podsumować ca cały sezon w twoim wykonaniu, bo no, na całą drużynę przyjdzie jeszcze czas przy rozmowie z trenerem. Jak oceniasz? Dostawałeś tyle minut, na ile liczyłeś? Doświadczenie będzie procentować. Wiemy, że, że na pewno jeszcze rok będziesz się uczył w Wieluniu. Myślę, że, że nadal będziesz, nadal będziesz grał w tej drużynie.
Jeśli chodzi o mój sezon, to pod względem minut jestem napra- naprawdę usatysfakcjonowany, bo myślałem szczerze, że będę mniej dostawał. Ale myślę, że wykorzystałem te minuty, co pokazywało w końcówce tego sezonu, że coraz więcej dostawałem ich. Jeśli chodzi o rozwój yy, ogólny, to myślę, że też dużo mi dało, dał wyjazd do Łodzi na mistrzostwa. Po tych, tak, po tych mistrzostwach mi się no, grałem, tak, pewność siebie.
Na Mistrzostwa Polski Juniorów. Nabrałeś pewności. Jak będzie wyglądała twoja, twoja gra, twoje minuty w następnym sezonie i, i w jakim punkcie kariery, rozwoju kariery będziesz za rok? Już będziesz wiedział, co będziesz dalej robić i czy ta przyszłość będzie dotykać piłki ręcznej?
Mam,
Trudne pytanie, ale nie, nie ma siedem sekund milczenia, jak w przypadku Lewandowskiego.
mam jeszcze czas, żeby się nas- zastanowić, co po następnym sezonie, a co do minut trzeba pytać trenera.
W sobotę dwudziestego pierwszego maja wielunianie w ostatnim meczu sezonu zagrają w Żukowie, gdzie będą się chcieli zrewanżować za grudniową porażkę z tym zespołem w swojej hali. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci w Lidze Centralnej rozpocznie się natomiast w połowie września.